Trzeci mecz u siebie w tej rundzie, już w najbliższą sobotę, będzie wreszcie wygrana?
No liczymy przede wszystkim, że uda nam się jako pierwszym strzelić bramkę. Do tej pory niestety tutaj w pierwszej połowie już schodziliśmy z niekorzystnym wynikiem, trzeba było gonić. No i drugie, na co liczymy, że drużyna przeciwna będzie miała tym razem jednego bramkarza tylko w bramce.
A nie sędziów.
No ostatnio Świt miał dwóch.
No tak, mówi pan o tej sytuacji, kiedy obrońca Świtu wybił piłkę z linii, tak?
No niestety tak niefortunnie to wszystko się potoczyło później, że zamiast wyrównać i grać jednego więcej, to troszeczkę zespół się zdekoncentrował, Świt strzelił drugą bramkę i już nie zdołaliśmy dogonić.
Piłkarze bardzo byli podłamani po tym, jak nie udało się wygrać w Łowiczu?
No rozwścieczenie było olbrzymie, zabrakło sekund. Cały tydzień też, w zasadzie cały czas gdzieś rozmawiamy i pracujemy nad tym, by koncentrację zachować do ostatnich minut. Tam bardzo duży wysiłek zespołu, bardzo ciężki teren, nierówne boisko. W tych ostatnich sekundach jednak zabrakło decyzji takiej, nazwijmy to klasycznie oswobadzającego jakiegoś jednego wybicia, by móc spokojnie uspokoić ustawienie w tyłach. Zabrakło nam, nie wiem, 15-20 sekund. Szkoda.
Pogoń Grodzisk zimą dokonała takich kilku dość głośnych transferów jak na trzecią ligę. Zrobiło to na panu wrażenie?
Tak, bo tych zawodników my też byśmy chcieli mieć, ale wybrali drogę do Grodziska z różnych powodów. Czy zrobiło wrażenie? To jest taka liga, w której nie gra jeden zawodnik, gra cały zespół, formację, zgranie, determinacja ekipy, więc myślę, że jeden zawodnik nie przesądza o wyniku. Decyduje zespół, duch walki, zaangażowanie, no oczywiście umiejętności jak najbardziej w tym pomagają.